Witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałabym wszystkich naszych widzów zaprosić na nowy cykl programów zatytułowany Wszystko o naszym powiecie. W pierwszym odcinku poznamy historię zamku Krepelhof. Ruiny pięknego niegdyś pałacu usytuowane są na lewym brzegu Bobru w północnej części miasta, w pobliżu Ptaszkowa. Do zabudowań gospodarczych zamku prowadzi aleja dębów, które mają przeszło dwieście pięćdziesiąt lat. Od strony miasta wiodą dwie aleje dwustuletnich lip. Początki grodztwa nie do końca są znane. Budowla posiadała wiele detali, które były charakterystyczne dla ówczesnej architektury włoskiej. Stąd też przypuszczenie, że jej projektantem był włoski architekt. Obiekt za czasów swej świetności był prawdziwym dziełem architektury i stanowił jedną z najpiękniejszych rezydencji na Śląsku. Powstał on na planie czworoboku, wewnątrz znajdował się niewielki dziedziniec, który otaczały arkady. W północno-zachodnim narożniku wznosiła się potężna wieża. Przed najazdem wroga strzegła fosa zasilana wodami Bobru oraz wysoki mur. Pałacowy charakter budowli nadawały ozdobne portale, obramowania okien i gzymsy.
Na temat powstania zamku istnieje kilka wersji. Jedna mówi o tym, iż pierwszą budowlę na tym terenie wznieśli templariusze. Druga o rycerzu Krepelu, do którego miał należeć zamek i stąd nazwa Dwór Krepela. Inna, a zarazem najprawdopodobniejsza wersja przypisuje założenie dworu Hansowi Schoffowi, co miało nastąpić w tysiąc pięćset ósmym roku. Przypuszczalnie to od jego przydomka Ropel pochodzi nazwa dworu, a nie od nieznanego rycerza Krepela. Pojawia się też taka wzmianka, że dwór zawdzięcza swą nazwę wypiekowi, który hrabia rozdawał biednym. Różnie toczyły się losy dworu. Majątek znalazł się później w dobrach von Schindlów, a w roku tysiąc siedemset sześćdziesiątym czwartym bądź sześćdziesiątym piątym przejął go hrabia Christian Friedrich. Od tysiąc osiemset dwudziestego czwartego roku rezydował tu inspektor gospodarczy majątku, gdyż właściciele przebywali poza granicami ze względu na wysokie funkcje państwowe, jakie pełnili. Po śmierci hrabiego Stolberga majątek przejął ówczesny prezydent Śląska Eberhard. To właśnie z jego inicjatywy dostawiono wieżę i tarasy, a było to w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim. Zamek gościł wiele znakomitych postaci. Przebywali tu między innymi król Fryderyk Wilhelm trzeci oraz car Aleksander pierwszy. Do roku tysiąc dziewięćset dziesiątego właścicielem zamku był hrabia Molo zu Stolberg. Następnie pałac przeszedł w ręce miasta. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku był siedzibą wojskowych władz radzieckich. Potem przejęty został przez urząd likwidacyjny i przeznaczony na magazyny.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku wybuchł pożar. Wówczas to zniszczeniu uległ dach. Pałacu nie remontowano. Zaniedbany i systematycznie rozkradany przybrał obecne oblicze. Teraz jest tylko ruiną, której prawdziwą historię zna przyroda. Z zamkiem tym związanych jest także kilka legend, które powstawały na przestrzeni lat. Można tu choćby przytoczyć opis legendarnej uczty weselnej, która odbyła się na zamku Krepelhof. Gody weselne księcia Jerzego, zamieszkującego w zamku Krzepiły w Kamiennej Górze, i księżniczki Jadwigi były najwspanialsze, jakie tylko Śląsk pamięta. Uczty trwały osiem dni, kosztowały siedemdziesiąt siedem tysięcy siedemset sześćdziesiąt sześć dukatów. Zjedzono w tym czasie trzysta wołów węgierskich, sześćdziesiąt dwa tysiące kurcząt, pięć tysięcy gęsi, siedemdziesiąt pięć tysięcy raków, siedemdziesiąt pięć dzików, sto sześćdziesiąt dwa jelenie, siedemnaście tysięcy siedemset dwadzieścia miar przetworów z owsa, a wypito sto siedemdziesiąt beczek wina krajowego, dwieście beczek wina zagranicznego i siedemdziesiąt beczek wina walońskiego. W ucztach brało udział osiemnastu panujących książąt, czterdziestu hrabiów, pięciu arcybiskupów oraz wielu najdostojniejszych gości. Kronikarz podaje tylko orientacyjną datę zaślubin księcia Jerzego z Jadwigą między tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym drugim a tysiąc czterysta siedemdziesiątym czwartym rokiem. Bądź też powstała niedawno legenda mówiąca o tym, iż w pobliżu zamku znajduje się drzewo nazwane przez okoliczną ludność drzewem wisielców. Otóż gdy zakochani pocałują się po raz pierwszy pod nim, wróży im to długie życie i wieczną miłość. Jako ciekawostkę warto wspomnieć o tym, że na zamku nakręcono film, a niemalże wszyscy mieszkańcy pobliskiej wsi Ptaszków byli zaangażowani jako statyści.
I na tym zakończymy naszą wędrówkę po zamku. W następnym odcinku przedstawimy Państwu historię miejscowości Antonówka, na który już teraz Państwa serdecznie zapraszam.